Jeżeli są czyste, tu wszędzie są czyste. Trochę chyba brudne, zobacz, od błota przedszkolnego.
Wiem.
No i co? Jak Mikołaj ma tam zapakować? Chyba masz tutaj śniadanko. Super, właśnie mieliśmy wychodzić. Chodź, idziemy się przebrać. Bo brudna jest bluzeczka. Uwielbiam takie poranki.
Nie beki.
I co?
Nie beki. Te.
Skarpetki? Nie, skarpetki są czyste. Tylko bluza znowu brudna. Śniadanko będziemy jeść w piżamie. <laughs> Dobra, leć, bo czasu nie mam. Ja jestem po prostu mistrzem mycia samochodu. Wczoraj byłam na myjni, zobaczcie. <laughs> A tak się starałam tutaj takiej myjni, co się samemu myje. Najpierw proszkiem, potem wodą i tak patrzę. I nie jestem pewna, czy on nie jest gorzej brudny, czy go bardziej nie pobrudziłam, niż był. Znaczy, no bardziej chyba się nie dało, bo był już jak czarna ziemia. Ale to jest jakaś masakra. Masakra. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Update pogodowy musi być. Pies urósł. <laughs> Pogoda się zmienia. Wieje złem. Gałęzi dalej nie wywieźli. Liście zwiędły. A ja strasznie marznę. Zakutana w co tylko się da. Przyznam szczerze, że teraz pomysł maseczek bardziej mi się podoba niż wcześniej. Ale wlazł tam. Chodź. No nie rób siary, chodź. Bo mi jest po prostu cieplej w twarz. Jeszcze sobie naciągnę ją tak pod oczy i już mi jest ciepło w buzie. Także na zimę maseczki to całkiem fajny sposób, fajne rozwiązanie, tak? Bo jest nam ciepełko. Dzisiaj 4 grudzień. Jezus Maria, w przyszłym tygodniu mam urodziny. Ja w ogóle nawet... Nie! Co masz? Jezu, to już minął rok, już jestem starsza o rok. Przecież to jest w ogóle nie do pomyślenia. Ja w to nie wierzę. No i też szczerze powiedziawszy, to nie za wiele planuję, a właściwie to nic nie planuję. Mam w tym dniu wykłady do 21, także szkoła zatroszczyła się, aby mój urodzinowy dzień był bardzo miły. No i tak to wygląda. Będę sama, urodzinowo, a nawet potem w weekend, a w weekend też mam szkołę. A idźcie, panie, w ten, no wiecie w co. No nie da się nawet usiąść przy torcie i przy winku. Co za życie. No i dobrze, w tym wieku to już nie powinno się ani winka, ani tortu. Chodź, nie zaplątuj się.
Nic, dzisiaj będzie udany dzień. Rozpoczynamy ten dzień z uśmiechem. Widać? Się zaplątał, muszę tam zejść. I co? I samych pozytywnych wibracji, nie? Dla Was i dla mnie. A już czuję w kościach, że u mnie na pewno będzie bardzo pozytywnie, zwłaszcza dzisiaj. W ogóle się nie wyspałam. Do godziny 2 siedziałam w swojej uczelni. No nie pójdziemy, dopóki się nie odplączesz. Położyłam się spać, było po drugiej, o 5 mnie obudził pies, bo chciał na dwór, więc musiałam go zejść, wypuścić, się zaplątał i nie pójdzie nigdzie, dopóki się nie odplączę. Tak, a jak zeszłam na dół, okazało się, że już zdążył nakuptać, więc z bólem serca jeszcze musiałam posprzątać, poczekać, aż się wysika. Wróciłam do łóżka i powiem wam, że już ciężko było zasnąć. No od 7 już budzik, już kaj na nogach i powiem wam szczerze, że 4 godziny snu w tym tygodniu, 4-5 godzin snu i ja po prostu już padam. Także przyznam szczerze, że plan jest taki, przyjdę do domku, ogarnę się, wypiję drugą kawkę, zjem śniadanko, ogarnę nagrywanie ASMR-a, nagram ASMR, <laughs> przygotuję obiad i wynajdę jakąś godzinkę, dwie na drzemkę. Tak potrzebuję snu, jestem już tak zmęczona. A weekend przed nami, dzisiaj piątek, więc weekend przed nami, czyli weekend w szkole. Długi i mozolny. Także muszę troszeczkę zregenerować siły. Starość, nie radość. Moi drodzy, starość, nie radość. Chodź. I tak, taki jest właśnie plan działania na dzisiaj. A wieczorem, jak zwykle, szkoła, szkoła, szkoła. Ale teraz postanowiłam, że do godziny 12 max i potem idę spać, bo to jest przegięcie pałki. Cóż za widoki, przyznam, że spotykam je ostatnio coraz częściej. Ja nie wiem, ja nie rozumiem, czy nie lepiej sobie kupić od razu jedną połówkę, a nie 4, 5 małych. No ale widzę różne smaki, no dobra, no dobra. Zima idzie, to chyba trzeba się ogrzewać, nie? Ale można byłoby po sobie sprzątać. Nie, Ori, co ty o tym myślisz? O, tam chyba kolejne widzę. Pod każdym drzewkiem, tak? Posadzone. Bo trzeba się napić pod jednym drzewkiem, potem pod drugim. Ja nie rozumiem, o co w tym chodzi, ale jest to mega obrzydliwe. I wiecie co? Następnym razem, czyli jutro, jak tu przyjdę, to po prostu wezmę siatkę i się pozbieram, bo to jest chamstwo takie, że szok. Szok. Widzisz, Ori? Co tu się wyprawia? Wszędzie drzewa pościnane. Zabrali mi park.
Ojejku, jejku, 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 czemu ludzie to takie półgłówki? Oczywiście nie wszyscy, mam na myśli tylko tych, co tak śmiecą i nie dbają o nic i o nikogo poza sobą. Zobaczcie, tu też wszystko to chyba była jakaś impreza wieczorna, bo tam też jeszcze jakieś flaszki. Nawet widzę, było kupańsko. Czyli była ostra imprezka. Nie wiem, czy w tym roku będą lodowiska otwarte, <laughs> ale jak co, macie ochotę, dajcie znać. Znam miejscówkę i jeżdżę po prostu jak na łyżwach. Ori, stój! Co to jest taki tchórz, jak coś puknie, huknie. Dobry piesek, stój, czekaj na panią. Jakby się coś działo, by pierwszy uciekał. <laughs> Już zwiewa do domu, już ma dosyć spaceru mięczak. A tu jest tak ślisko, takie błocisko. Ori. W ogóle atmosfera jest porywająca. Ja znowu w jakimś lesie, gdzie ani widu, ani słychu. No i w sumie ciemno jest, bo jest dzisiaj wyjątkowo ciemno i brzydko. Ale Ori, zostaw. I brudno. Ale no nie o to chodzi. Ja właśnie teraz codziennie wieczorami do snu, aby mi się lepiej spało, czytam sobie tą książkę Gałęziste Artura Urbanowicza, tą drugą po Inkubie. Co prawda Inkub mi się dużo bardziej podobał, chociaż tu mi jeszcze zostało do przeczytania może 1/3, ale właśnie akcja rozgrywa się w lesie, gdzie pojawił się demon lasu. To jest w ogóle dla mnie komiczne, jak doszłam do tego momentu, kiedy <laughs> pojawił się jakiś demon, który jest lasem. No to już dla mnie jest takie bardzo fantazyjno-fikcyjno-bajkowe i takie ani to straszne, ani śmieszne. No ale właśnie, las ich więził, las ich obserwował, pojawiały się demony, walczyli o życie, a ja co? Pełzam sama po lesie, bo pies już dawno uciekł. <laughs> O matko. Przyznam, że trochę działa na wyobraźnię, ale nie to, żebym się jej jakoś tak strasznie bała. O nie, teraz się boję. <laughs> Strome zejście, strasznie obłocone, więc spadam, bo może skończyć się na tym, że rozmawiając z wami skończę na pupie. A mówiłam, że ten dzień będzie mega pozytywny. Trzeba po prostu w to wierzyć, sobie z rana powiedzieć, będzie mega pozytywnie dzisiaj i tak będzie, nie? Aparat mi się zepsuł. Nie wiem, co się dzieje. W ogóle nie chce się włączyć, wyłączyć. Nie działa ten I nie działa ekran dotykowy, w ogóle nic nie działa. Teraz spróbuję właśnie baterię inną włożyć. Chociaż no tamta bateria była ok, bo on się otwiera, ale się nie zamyka i się nie włącza. I nie wiem, co się dzieje. I nie wiem, nie mam pojęcia, co się z nim dzieje. Chyba moje plany nagrywania ASMR-a dzisiaj nie wypalą. Chyba świat mi chce powiedzieć stop, dosyć. <laughs> Koniec twojej przygody z YouTube'em. O, zamknął się, ale do końca się nie zamknął ten, ale to nieważne. O! O, chyba przynosicie... A, teraz się nie odpala. Chciałam powiedzieć, że przynosicie mi szczęście. O, nie chce się w ogóle otworzyć. Kurczę, no. Akurat teraz, kiedy święta, wydatków tyle. I co? Koniec vlogów i ASMR-ów. Moja lustrzanka przecież jest rozwalona. Pamiętacie, jest nawet nagrane, że tak powiem, na ASMR-ze, jak ona spada. Chociaż Rafał zamówił ostatnio jakąś część do wymiany. Miał po powrocie, czyli za 2 tygodnie, zobaczyć, czy da się naprawić lustrzankę. O, ale o, o. No nie, nie działa totalnie. To już to, że nawet nie chowa, to nieważne, ale tutaj się nic nie dzieje. Nie pokazuje, czy nagrywa, czy nie nagrywa. Nic. Kurde. Lustrzanka zepsuta. Ten się zepsuł. Nie wiadomo, o co mu chodzi. Koniec mojej kariery. Muszę się z wami pożegnać. Muszę się z wami pożegnać. W tym momencie wszechświat powiedział dość, więcej nie zniesę, więcej nie dam rady. Ciekawe, ile naprawa takiego aparatu. Pewnie kupę hajsu. No nic, nic się nie dzieje. Totalnie nic. Czyli co? Jak nie nagrywam, to idę spać? Jest mi bardzo, bardzo przykro, bo moje narzędzie mojej <laughs> pracy, mojego hobby, mojej przyjemności, mojego kontaktu z Wami się zepsuło jedno drugie. Dobrze, że mam jeszcze telefon. Chociaż no to już nie jest ta sama jakość. I też zgrywanie plików z telefonu na komputer to też nie jest takie przyjemne, bo tutaj z aparatu po prostu się kartę wyciąga i już jest, tak? A w tym telefonie no to jednak muszę wszystko zgrywać przez AirDropa, bo kabla też nie mam iPhone'owego. No jest mi mega przykro. Nie wiem, co mam z tym fantem zrobić.
I chyba pójdę się położyć. <laughs> Tak szczerze powiedziawszy, to mi się nawet odechciało położenia. Ale nic. Mamy telefon, będziemy na razie działać z telefonem. Za 2,5 tygodnia przyjeżdża Rafał, więc może coś ogarnie. Chociaż nie wiem, jak to będzie z tym ASMR-em. Naprawdę nie wiem, bo raz nagrywałam telefonem i przyznam, że to jest <laughs> bardzo dużo zabawy. I nie wiem, czy mam na to siłę. Taki dzisiaj jakiś wybitnie jęczący vlog. <laughs> Taki chyba dzień, bo jest ciemno. Mikołaj wpadł do doniczki, no ale nic. Ale mimo wszystko, wiecie co, uśmiecham się i co? I przeciwnościom, chciałam powiedzieć, pokazuję palcem, znaczy no mówię, ale chciałam pokazać. Nie damy się. Nie damy się. Nie damy się. Musimy iść wynieść śmieci, bo zaraz przyjedzie śmieciarka i w ogóle tak mnie oczy pieką, że jednak się chyba położę. Chyba jednak się położę. Prześpię się z tym problemem. Pan na psychologii powiedział, żeby zawsze jak jest jakiś problem, nie podejmować decyzji, tylko przespać się, wtedy się w głowie układa, wtedy wpadamy na genialne pomysły i wtedy świat wygląda zupełnie inaczej niż w chwili, kiedy jest nam przykro. Także może ja się prześpię z tym problemem. Jak się obudzę, to aparat będzie działał? Pewnie nie, ale może wymyślę sposób, jak to ogarnąć.
No i była sobie zabawka. <laughs> Ile ona ma? Dwa? No ponad 2 tygodnie. Tutaj ten cały rozwleczony, ten misiek bez ogonka, bez piszczałek. Miał jedną piszczałkę w ogonku, jedną miał w brzuszku. No pięknie, pięknie. <laughs> Masakra, co za niszczyciel. On szybciej niszczy zabawki niż normalnie moje dzieciaki. Masakra. Masakra. A teraz tam buszuje na dworze. Tutaj leży szczur. <laughs> Nie bójcie się, nie bójcie. I kijki, i piłka. Także fajnie, że ma ten ogród, bo jest tak zimno, a ja nie mam teraz czasu w ogóle, żeby z nim wyjść. Więc fajnie, że może się pobawić w ogrodzie. Brrr, jak jest zimno.
Dobra, no to ASMR nagrany telefonem, więc jestem mega ciekawa, co to w ogóle z tego wyjdzie, czy coś z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie, bo inaczej będzie ASMR-owa lipa. Psie, jak ty się nazywasz? Ori. Nie wolno, wiecie co, gnojek już jest na tyle duży, że podskakuje mi do blatów albo do stołów i wszystko z niego ściąga. Teraz biorę się za
Porządki kuchenne. Wszystko wszyscy składają. Tutaj nikt tego do zmywarki nie wsadzi, bo po co? Przecież samo się wkłada, opróżnia. Dobra, bez marudzenia, bo dzisiaj widzę, <laughs> dzisiaj jakiś jest wyjątkowo marudny dzień, no ale w sumie to nie, no co, nie poddałam się, tak? Nie zaczęłam płakać, że już w ogóle nic nie zrobię. Poradziłam sobie jakoś, trochę to trwało, nie wiem jak to wyjdzie, ale dałam radę, tak? Vloga w tej chwili też kręcę telefonem. Jak wyjdzie, zobaczymy. Ale już na spanie dzisiaj nie będzie czasu, więc mój plan wziął w łeb. Teraz jest wokół mnie jest zimno, jest w ogóle ciepła kaweczka na rozgrzanko i sprzątanko i obiadek na obiad dzisiaj przewiduję dewolaje z serem w sosie pieczarkowym. Nie to, żebym była taka ambitna. W obecnych czasach w ogóle idę na łatwiznę, mając tak mało czasu. I dewolaje mam po prostu zakupione w sklepie mięsnym. W Jadze są bardzo dobre. Dewolaje z masłem i z serem. Można już kupić gotowe, oczywiście robione tam na miejscu, to nie jest żadna mrożonka. No i ziemniaczki, sos pieczarkowy zrobię sama i brokuły z kalafiorkiem na surówkę. Także tak, mam nadzieję, że zostanie na jutro. <laughs> Bo jutro będzie futro. Jutro wybieram się prawdopodobnie na zajęcia praktyczne na kardiologię do Szpitala Wojewódzkiego. Jednakże <laughs> na oddziale stwierdzono COVID-a. To już Wam mówiłam chyba wczoraj. No i dzisiaj mamy o 19 dzwonić się, dowiadywać, czy nas wpuszczą na ten oddział, pomimo że jest zakaz wpuszczania jakichkolwiek studentów, praktykantów i tak dalej, bo po pierwsze jest COVID, po drugie nie ma wystarczająco ludzi, więc nikt nie ma tak naprawdę czasu zająć się nami, nam pokazywać, nas uczyć. Tym bardziej, że my jesteśmy takie no świeżaki, takie najświeższe świeżaki, nie mamy w ogóle zielonego pojęcia, jak działa szpital, tyle co teoria, bo uczymy się na teorii, jak na przykład w szpitalu powinny być rozłożone oddziały, w jakiej kolejności, gdzie powinny się znajdować, gdzie powinny się znajdować różne rzeczy, ale każdy szpital, że tak powiem, sobie, co jest trochę głupie, bo na przykład tak jak nasza pani, która nam wykłada, mówi, że teraz przez to, że nie ma pielęgniarek, sprawdzam, czy pies nie chce wyjść, nie ma pielęgniarek i ona musi latać z oddziału na oddział, pracować na obcych oddziałach, na zastępstwach, to na przykład w dyżurkach pielęgniarek rzeczy są położone w różnych miejscach i ona nie może znaleźć. Ona potrzebuje na przykład najprostszych rzeczy, czy jakichś igieł, czy strzykawek, czy czegoś i ona musi przeszukać wszystkie szafki, przelecieć, żeby coś znaleźć, bo ona nie ma pojęcia, gdzie to jest, a też nie ma specjalnie kogoś, żeby jej powiedziano, gdzie taka rzecz się znajduje, bo nie ma po prostu personelu. A na przykład jakby zrobili tak sprytnie, jak ja na przykład miałam w Anglii, w Morrisonie, zobaczcie, to jest supermarket i każdy jeden na całym terytorium Anglii, każdy jeden Morrison Miał identycznie rozmieszczone alejki, identycznie ułożone produkty. Nawet mieliśmy napisane, że teraz mamy rząd pierwszy, tak? I w tym rządzie pierwszym, na pierwszej półce 5 rządków ma stać na przykład, nie wiem, majonezu i musi być ich 5 wystawionych. Następnie na przykład jeden rządek keczupu. Oczywiście, no więcej, ale tak przykładowo mówię. Czyli wtedy może być jeden. I nie może już obok stać ten sam ketchup, nawet jak się na półce nie mieści. Musi być jeden. Następnie obok ma na przykład musztarda stać. I na przykład muszą być 3. I muszą być 3, choćby skały srały. No i gdyby na przykład rozłożyli tak samo, że w pielęgniarskich tych <laughs> przybytkach dobroci, nie wiem, pierwsze półki to były strzykawki, albo żeby opisane było, no to by było dużo prościej, tak? No i teraz wyobraźcie sobie, wpuszczają takich praktykantów, kiedy ja nigdy nawet nie byłam w żadnej dyżurce pielęgniarek, w ogóle nie czaję, jeżeli by mi powiedziała, że mam coś iść znaleźć, poszukać, nawet może nazw bym nie znała, nie wiem, no to mi się wydaje, że ja bym była większym, no każda z nas, utrapieniem dla takiego personelu, który musi się zwijać, bo nie ma ludzi do roboty. Wiecie, o co mi chodzi, nie? Już nie będę się wyłuszać i powtarzać, po prostu wydaje mi się, że byłybyśmy dużym problemem, a nie ułatwieniem. No gdybyśmy były obstukane, wiedziały co robić, no to owszem, ale w momencie teraz, kiedy panuje COVID, kiedy na oddziale jest COVID, potwierdzony, że jest, to mam nadzieję, że nie będą nam kazać tam iść. A, jeszcze męczy tą swoją zabawkę rozwaloną, ulubioną. Chcesz iść na dwór? Dopiero wstałeś, to może byś poszedł, co? Co to za mina? Idziesz na dwór? Chcesz siusiu? Tak? Dobra. To spadaj, mistrzu. Uuu, jak zawiało. Kiedyś w pierwszym Big Brotherze była taka pani, nie? Miała na nazwisko Sewiało. Zawsze się tak śmiałam. Ogon ci przytnę. Idź. Zimno mu jest. No ciężkie jest życie, stary. Ciężkie jest życie. Ja w kiblu też mam zimno, bo mi piecyk nie działa. Jeszcze panowie, którzy robili piec, nie zamontowali mi, nie naprawili mi piecyka, znaczy kaloryfer ten taki na ręczniki. Nie działa mi w toalecie, bo coś tak montowali ten piec i ogrzewanie, jak byli, co tutaj były u mnie te remonty. I zrobili coś takiego, że po prostu ten w łazience jeden, jedyny nie działa. Przyjeżdżali tutaj codziennie przez 3 dni i nie mogli rozszyfrować dlaczego. Szukali w internetach, fachowców sprowadzanych, bo nie wiadomo dlaczego tam ten piecyk nie działa. No i przyjechali kolejny raz i wtedy okazało się, że ja mam COVID-a, więc ich przeprosiłam, żeby no, na razie nie przyjeżdżali, dopóki nie wyzdrowieję, nawet nie poszedł siku, no. I co? Wyzdrowiałam, a ich jeszcze nie ma, więc albo są chorzy, albo się boją, albo już nigdy nie przyjadą. No chodź.
Dobra. Idę robić kawę, idę przygotowywać obiad, bo już jest 15. Znowu nie będzie spania. Znowu ja nie po co w ogóle ja mam spać. Muszę ogarnąć kuchnię, zrobić obiad, pojechać po małego. Potem na wieczór mam w planach, mam bardzo ambitne plany na piątkowy wieczór, bo mam w planach biochemię, podstawy pielęgniarstwa i składanie ASMR-a. Hej!